Lisa, Alex, Jeremy, spójrzcie w niebo! Ojej, ten ptak jest bardzo duży!
Przed chwilą coś upuścił.
O nie, po prostu zgubił swoje pióro. I to jakie pióro?
Dziadku Tedzie, widziałeś tego zabawnego ptaka na niebie?
Ho, ho, to ptak Matou, własność pirata Sama. Musiał mu niedawno uciec.
Ale jeśli mu uciekł, musimy go zabrać z powrotem do pirata Sama.
Masz rację, Alice, ale ostrożnie. Matou to wielki dowcipniś. Jeśli chcecie to zrobić, zapraszam wszystkich do stacji kontroli.
Tak! Juhu!
Drogie mini-traki, waszym dzisiejszym zadaniem jest pomoc piratowi Samowi w odzyskaniu jego ptaka Matou. Pirat czeka na was w lesie. Wyposażę was w moduły helikoptera.
Będziemy latać tak wysoko i szybko jak ptak!
Będzie tak jak mówisz, Alex. Dam wam również zestawy walkie-talkie, byście mogli porozumiewać się między sobą także w trakcie lotu. Podczas tej ekspedycji kluczowa będzie praca zespołowa. Zaprogramowana wyrzutnia startowa przeniesie was do lasu. Powodzenia, mini-traki!
Jupi!
4, 3, 2, 1. Mini-traki w drogę!
Witaj, piracie Samie!
Dzień dobry, mini-traki.
Z naszą pomocą odzyskasz swojego Matou w mgnieniu oka.
Ha, ha, ha. Dziękuję, mini-traki. Przede wszystkim muszę wam coś wytłumaczyć. Ukryłem skarb w ogródku warzywnym szefa kuchni. To przepiękny naszyjnik.
O!
A Matou uwielbia ten naszyjnik. Ma jeden cel: ukraść go i przynieść do gniazda w pobliżu latarni morskiej.
Och, czyli jest złodziejem.
<laughs> Liso, wiedz, że ptaki piratów należą do największych żartownisiów. Czy możecie pomóc mi odzyskać naszyjnik, zanim Matou go zabierze?
Tak!
Tak!
Podzielmy się na dwa zespoły. Jeden będzie w restauracji, a drugi zastawi pułapkę w latarni morskiej na Matou.
Jeremy, świetny plan!
Gotowi do startu! Ruszamy! Alex, za mną!
Alice, no dalej!
Raz, dwa, raz, dwa, mówi Alice, słyszycie mnie? 1, 2, mówi Liza, słyszycie?
Znaleźliśmy kilka piór należących do Matou. Śledzimy go. Gdzie jesteście?
Przy latarni morskiej.
Nie ma tu żadnego śladu Matou.
Alice, zobacz! Matou przyleciał!
Nie, Matou, zostaw ten naszyjnik.
O nie, odleciał! Właśnie widzieliśmy Matou. Za późno, już odleciał z naszyjnikiem.
Zbliża się do was! Przygotujcie się!
Matou, mamy cię!
Nie możesz teraz uciec!
Jesteś otoczony!
Ha, ha, ha! Drogie mini-traki, mój dowcipny ptaszek was nabrał. Nawet jeśli podoba ci się ten naszyjnik, to nie powinieneś robić nic podejrzanego.
Chyba teraz wszystkich przeprasza.
Okej, już w porządku, ale nigdy więcej tego nie próbuj.
Dobra robota, mini-traki! Waszą pracą zespołową i strategią zasłużyliście na trofeum. Zdobywacie dzisiaj puchar Strażników Skarbu!
Hurra! Musimy go bardzo dobrze ukryć, żeby Matou nie mógł nam go podwędzić. O, Alex, widzę cię! Jeremy, poznaję cię po głosie.
O nie!
Alice, możesz wyjść zza krzaka. Och nie, znowu!
W co się bawicie, drogie mini-traki?
Wchowanego!
Ale nie jesteśmy w tym dobrzy. Lisa bardzo szybko nas znalazła.
Haha, a czy wiecie, kto jest prawdziwym mistrzem wchowanego?
Nie, a czy ty to wiesz, dziadku?
Mistrzem jest sowa, a ja mam dzisiaj dla was zadanie. Mini-traki, zapraszam do stacji kontroli.
Hurra! Ku nowej przygodzie!
Drogie mini-traki, przed wami zadanie, dzięki któremu nauczycie się chować jak sowa. W tym celu musicie jej poszukać i znaleźć w lesie Trucksville.
Ale jak ją znaleźć?
Wszyscy powinniście zachowywać się bardzo cicho, a także być spostrzegawczy.
Czy to znaczy, że jedziemy na biwak?
No pewnie, Jeremy. Zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by przeniosła was do lasu. Jesteście gotowi?
Hurra! Tak!
4, 3, 2, 1. Mini-traki w drogę!
W jaki sposób mamy znaleźć tę sowę?
Rozdzielmy się, dzięki temu będziemy mieli większe szanse.
A? No chodź do mnie! Znalazłem cię!
Bum!
A!
Co się stało?
Co się stało? <laughs> Trochę się wygłupiam przed Jeremim.
Ale śmieszne! Dobrze, zaczyna się ściemniać. Rozwijamy namioty.
Dobry pomysł!
W samą porę. Skończyliśmy z namiotami.
Ha?
A więc, mini-traki, wciąż nie znaleźliście sowy?
Nie, dziadku. A teraz jest już noc i będzie nam jeszcze trudniej.
Głowa do góry! W mobilnym warsztacie mam wszystko, czego wam potrzeba. Wyposażyłem was w reflektory, abyście mogli szybciej znaleźć sowę w nocy. Sowy w ciągu dnia śpią, a właśnie teraz budzą się.
Naprawdę? My mamy na odwrót.
Masz rację, dlatego sowę tak trudno znaleźć o tej porze. Wszystko przed wami.
Dobrze!
Dobrze, ruszajmy!
Co to za śmieszny odgłos?
Tak jakby gdzieś w lesie płakała mała sówka. Podjedźmy, nie robiąc hałasu. To dziwne, nic tu nie ma.
Tylko spójrzcie, tam! Coś na nas patrzy!
To nasza sowa!
Ależ ona się dobrze ukryła. Cały czas była w dziupli na drzewie, prawda?
Oczywiście, że tak. Odkryliście właśnie sekret wszystkich sów. Już bardzo późno, musicie iść spać. Wracajcie do namiotów. Chyba wam jeszcze nie mówiłem, że w młodości byłem bardzo dobry w grę w chowanego. <laughs> Pamiętam, że kiedyś, gdy... Ale gdzie oni się podzieli? O! Zaskoczyliście mnie!
Prawda, dziadziusiu, że tym razem dobrze się schowaliśmy?
W rzeczy samej, jak prawdziwa sowa. Wszyscy zasłużyli na puchar gry w chowanego.
Mówię ci, że to najprawdopodobniej syrena.
Ależ nie, Jeremy. Przecież syreny to tylko legenda.
Lisa, a skąd ty to wiesz?
Po prostu to wiem i tyle.
Mini-traki, gdzie znaleźliście to zdjęcie?
Dziadku, znalazłam je niedawno w twoim warsztacie. Co właściwie na nim jest?
Ha, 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 ha. To tajemnica, wielka tajemnica mórz.
Proszę cię, dziadku, powiedz coś więcej.
A co gdybyście sami mogli ją wyjaśnić? Wszyscy do stacji kontroli!
Ruszajmy w przygodę!
Drogie mini-traki, pomoże wam Ewa, ekspertka od głębin. Może uda wam się wyjaśnić tę tajemnicę.
Podarujesz nam mini łodzie podwodne?
Oczywiście, droga Liso, ale nie tylko. Wyposażę was w podwodne aparaty fotograficzne. Powodzenia!
Na pewno zrobimy zdjęcie syreny.
Alex, to nie jest żadna syrena. One nie istnieją, prawda, dziadziusiu?
Ha, ha, ha! Sami się o tym przekonacie! Jesteście gotowi? Zaprogramowana wyrzutnia startowa przeniesie was na środek morza. 4, 3, 2, 1, mini-traki w drogę!
Hej, mini-traki! Gotowi do wyjaśnienia tajemnicy?
Tak!
Spójrzcie tam, widzicie?
Czekaj, Alex! Nie płyń tam sam!
Gdzie są Alex i Alice?
A?
Potwór!
<laughs> O nie, to wieloryb. Ona jest bardzo miła. Nie chcę cię przestraszyć.
Wow, ale ogromna!
Ale ogromna!
Uważaj! A!
W końcu dowiemy się, co to jest!
O, właśnie nam uciekła.
Uśmiech proszę, madam.
Powiedz, Jen!
No i co wynika z waszych zdjęć?
To ona jest tajemnicą mórz?
Na poprzednim zdjęciu ogon był mały i niebieski. Bądźcie czujni.
O, widzę, że tam coś się rusza.
Podpłyńmy tam. Widzę ją! Mówiłam, że nie ucieknie daleko.
A, tu jesteście!
Ja mam plan! My popłyniemy w prawo, a wy popłyniecie w lewo. Otoczymy to coś, by zrobić mu zdjęcie. Na trzy! Raz, dwa, trzy!
Och, kolory tej małej ryby są wprost przepiękne.
Ona jest nawet ładniejsza od syreny.
To jest tęczowa rybka.
Tak naprawdę nazywana jest papugorybą. Jest rzadka, dlatego trudno zrobić jej zdjęcie.
Może nam się jednak uda. Na miejsca z aparatami. 3, 2, 1, pstryk!
O nie, odpłynęła nam.
A więc mini-traki, czy udało wam się odkryć tajemnicę mórz?
Tak! Okazało się, że to papugoryba.
Jest bardziej majestatyczna niż syrena.
A czy udało wam się ją sfotografować?
Tak, ale zobaczyliśmy tylko jej ogon.
Ha, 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 ha. Najważniejsze, że zobaczyliście ją na własne oczy. Za wasze wspaniałe głębinowe odkrycie zasłużyliście na wielki puchar tajemnicy mórz.
To była praca zespołowa.
Staliśmy się dzisiaj super trakami.
Tak! Alex, ruszaj! Musi ci się udać!
A więc, drogie mini-traki, rozciągacie swoje koła?
Nie, po prostu Alex chce być taki jak Tony Truck.
Ale dużo mu jeszcze brakuje.
A czy wiecie, że Tony Truck to mój stary, dobry znajomy?
Jesteś znajomym Tony'ego Trucka, najlepszego kaskadera wszechczasów?
Jak się poznaliście, dziadku Tedzie?
Podczas kręcenia pewnego filmu, dawno, dawno temu. Brawo, Tony Truck! Jesteś najlepszym kaskaderem świata.
Moim zdaniem ten film zapowiada się na hit.
Ojej, dziadku, to niesamowite! Grałeś w filmie?
Pewnie, że tak. Zapraszam was do stacji kontroli.
Juhu! Przyszła pora na przygodę!
Aby móc wykonać zadanie, będziecie mieli możliwość trenowania z Tony Truckiem, by stać się kaskaderami. Zanim jednak to się stanie, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz.
Musimy pamiętać o zabraniu przekąsek?
<laughs> Och nie, Jeremy. Ze względów bezpieczeństwa wszyscy założycie kaski.
O!
Mini-traki, przygotujcie się.
Zaprogramowałem wyrzutnię startową tak, by przenieść was do skateparku, gdzie trenuje Tony Truck. 4, 3, 2, 1. Mini-traki w drogę!
O, ale super!
Witajcie, mini-traki! Dziadek Ted uprzedził mnie, że przyjedziecie. Czy chcecie zostać adeptami sztuki kaskaderskiej?
Tak! Będziemy mogli grać w superfilmach akcji.
Oczywiście, ale czego potrzebujecie, by odnosić sukcesy jako kaskaderzy?
Ja wiem! Nie możesz się niczego bać! Teraz naprzód!
<laughs> Znowu jest do góry nogami, a raczej kołami.
Och tak! Myślę, że ten numer nie jest po prostu dla niego. Odkryjecie tajemnicę kaskaderów, jeśli wykonacie to zadanie. Patrzcie uważnie! Hopla! Tak ma to wyglądać.
Ojej! Już rozumiem. Muszę jechać bardzo wolno.
Moja kolej! Teraz ja!
Nie, ja będę pierwszy!
Och nie! Nie róbcie tego razem! O! Przecież was ostrzegałem. Lizo, twoja kolej. Czy jesteś lepsza od swojego rodzeństwa?
Sama nie wiem, ale myślę, że... A, powinnam sobie poradzić!
Brawo, Liza! Ale jak ona to zrobiła?
Jeśli jedziesz zbyt wolno, nie zdążysz się rozpędzić. Jeśli za bardzo przyspieszysz, to zaraz po starcie się przewrócisz. Musisz obserwować swoją prędkość.
Dokładnie o to chodzi w tym zadaniu. Właśnie poznałaś tajemnicę kaskaderów.
Możemy spróbować jeszcze raz?
Ależ oczywiście śmiało! Rampa należy do was.
Spójrz, udało mi się!
Mnie też!
Gratulacje! Niedługo będziecie mogli zagrać w filmie akcji jako prawdziwe supertraki.
Ale super!
Dziękujemy ci, Tony Trucku!
Dziadku, dziadku, udało nam się!
Odkryliśmy jeden z sekretów kaskaderów. Popatrz! Łatwizna!
Bułka z masłem.
Gratuluję, drogie mini-traki! Każdy z was zasłużył na kaskaderski puchar!